Cześć, z tej strony Kuba. Kontynuujemy naszą serię grania kuponów na podwojenie na Euro dwa tysiące dwadzieścia. Faza grupowa za nami. Niestety, przy ostatnim kuponie mieliśmy mało szczęścia. Zobaczymy, jak to będzie teraz. Jeżeli film Ci się spodobał oraz to, co robimy, to zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Bardzo to motywuje do dalszej pracy. Teraz super promocja do BETFAN i szybka instrukcja, jak zdobyć pięćdziesiąt złotych za free. Jeśli jeszcze nie masz konta, to zakładając z linku w pierwszym podpiętym komentarzu pod filmem oraz kodem promocyjnym DOSWIADCZENI. Oprócz pakietu startowego, czyli sześćset złotych w postaci zwrotu za pierwszy przegrany kupon oraz bonusu do tysiąca złotych za drugi depozyt, otrzymasz darmowy freebet w wysokości pięćdziesięciu złotych. Po dokonaniu rejestracji wystarczy złożyć depozyt o minimalnej kwocie pięćdziesięciu złotych i freebet zostanie dodany na konto automatycznie. Nie trzeba nic obracać, a stawiać możemy co tylko chcemy. Warto skorzystać. A teraz przechodzimy do propozycji dubla na sobotę i niedzielę. Gramy awans Włochów przeciwko Austrii po kursie jeden dwadzieścia trzy, a także awans Belgów w starciu z Portugalią po kursie jeden siedemdziesiąt pięć w BETFAN. Kurs ogólny kuponu wynosi dwa piętnaście. Na początek mecz Włochy-Austria. Oczywiście faworyt jest tylko jeden. Włosi grają spektakularny futbol. Wygrali jedenaście spotkań pod rząd, a ich bilans bramek wynosi trzydzieści dwa do zera. Na Euro wygrali wszystkie spotkania i mogą pochwalić się bilansem bramek siedem do zera. Włosi nie przegrali od trzydziestu meczy, a ich bilans bramek za ten okres wynosi osiemdziesiąt jeden bramek strzelonych, tylko siedem straconych. Austria absolutnie nie powinna być dla nich zagrożeniem. Stawiamy na pewny awans reprezentacji Włoch. Dubelka zamykać nam będzie niedzielny hit pomiędzy Belgią a Portugalią. Stawiamy na awans tych pierwszych. Belgowie mają świetny skład. Liderami są Kevin De Bruyne, Eden Hazard oraz Romelu Lukaku. Belgia to kolektyw i jeszcze nie stracili punktów na Euro dwa tysiące dwadzieścia. Portugalia z kolei zanotowała zwycięstwo, remis i porażkę w fazie grupowej. Zespół ciągnie przede wszystkim zdobywca czterech bramek Cristiano Ronaldo. Stawiamy na Belgię, która naszym zdaniem ma większy potencjał, jest w lepszej formie i gra bardzo dobry turniej. To tyle na dziś. Po więcej zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka doświadczeni bukmacherzy kropka p l, na naszą grupę na Facebooku po więcej typów i analiz każdego dnia. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, cześć.